Witajcie! Dzisiaj będziemy eksploatować opuszczoną przychodnię znajdującą się w Kielcach na Pakoszu. Została ona już opuszczona dobrych parę lat temu. Nie udało mi się niestety zweryfikować dokładnej daty. Znajdowało się, znajdowała się w tym obiekcie przychodnia oraz część Wellness spa, w której aktualnie się znajdujemy i nagrywamy ten wstęp na recepcji. Obiekt jest stosunkowo nieduży, udało mi się go przejść w około dwadzieścia minut. Jedyne, co przykuwa tutaj wzrok, to wszędzie porozrzucana i pozostawiana dokumentacja medyczna, także z danymi osobowymi. Poza tym nie ma tu raczej nic rewelacyjnego. Po prostu zwykły obiekt. Budynek należał do prywatnej spółki i prywatnego właściciela. Także póki co nie udało mi się znaleźć informacji, dlaczego został opuszczony. Spróbuję jeszcze na etapie montażu filmu dojść do takiej informacji i ewentualnie zamieszczę je na końcu bądź dodam w opisie. Zapraszam i polecam się. No to zaczynamy. Fragment siatki przy wejściu jest zdemontowany, więc wejście jest raczej totalnie bezproblemowe ze względu na brak fragmentu ogrodzenia. Mam jakiś budyneczek, garaż przerobiony na coś. Tu podobnie. Na razie nic, nic jakiegoś bardzo ciekawego. Tak, to było jakieś pomieszczenie magazynowe, dużo rupieci, drzwi poskładane, stolarka okienna, tam jakieś nawet w miarę chyba nowe, zapakowane, zestreczowane, zwykły magazynek. Okej. Widać możliwość wejścia. Ktoś dawno temu drzwi całe wyrwał. Widać graffiti, czyli lekka jakaś patologia się kręci. O, ile przewodów zeskurowanych. Złomiarze musieli tutaj działać ostro, ale no nie dziwota. Miedź jest w cenie. Bałagan totalny. No tu mamy materace porozkładane. Czyżby ktoś sobie sypiał? Wszystko możliwe. Drzwiczki od rozdzielni, nawet całkiem ładne.
Są jak śliwka w kompot. No ciekawe, kto tak wpadł. Wentylacja mechaniczna na górze. Przewody powyrywane totalnie z całej ściany. Hip-hop niegdyś. Nigdy stop. A, nigdy stop. Dobra. Źle przeczytałem trochę. U, nawet rury peksa wyrywali. Cóż, może liczyli, że będą stalowe, miedziane. O, łazieneczka, kibelek przykryty, buty pogubione nawet. Tu mamy jakąś większą salę. To była jakaś sala pewnie do ćwiczeń. Widać, że ktoś miał tutaj twórczość ostrzejszą. Hm. Piję, żeby paść te, te życiowe przesłania. Nie wyszło mi. No nie dziwię ci się, że ci nie wyszło. Jak pijesz i ćpasz na melinie. O, sala gimnastyczna. To właśnie tam była. Idziemy dalej. Co tu nam się dalej kroi? Matko, ile butelek, słoików, mebli dużo. Słoiki, tu jakiś magazynek. O, kawałek przewodu jeszcze w ścianie został. Chyba zbyt gruba warstwa tynku, chłopakom się nie chciało rwać. Ile tych słoików. Tu jakieś pomieszczonka. Szatnia damska. Łazieneczka. O, nawet kibelek jeszcze w miarę sprawny, ale bateria ukradziona. Aha, tu chyba po prawej mamy główne wejście do budynku. Tak. Coś w stylu lobby. Rejestracja. Mnóstwo mebli. Śmieci. Łazieneczka. Wszystko rozdzielni, wszystko wyprute, co tylko mogło stanowić jakąś wartość, <clears throat> zostało zabrane. Natomiast jest trochę dokumencików. Tak właśnie słyszałem, bardzo dużo dokumentów z różnymi danymi osobowymi zostały pozostawiane tutaj.
Mhm, mamy na przykład przedmiot sprzedaży, grota solna, kriokomora, imiona, nazwiska, daty. Jak widać, daty są z czternastego roku, więc obiekt już długo nie funkcjonuje. Gazetki. Walizeczka dosyć ciekawa, jak na taki w miarę nowy obiekt. Zdrowie. Samo zdrowie. Z którego roku wydanie? Zobaczymy. Może nam to coś więcej powie zaraz. Z tyłu może. No nie, nie widać, z którego roku jest to wydanie. No nie, nie ma żadnej informacji. O, tam już widzę grotę solną. Całkiem fajnie nawet ona ogarnięta. O, no, nie powiem, grota solna jest naprawdę ładna i ciekawa. Hmm. No, powiem, że w Kielcach bywałem w kilku grotach, ale żadna nie była tak duża i tak ładnie zrobiona jak ta. Chociaż z, z soli już tu raczej mało co czuć. Bardziej czuć właśnie, właśnie, właśnie ognisko, które mamy przed nami. Dobrze, że się całość nie zapaliła konkretniej, bo z tego co widzę, te stalagmity są zrobione na piance poliuretanowej, która no, przy odpowiedniej temperaturze całkiem ładnie się pali. No cóż, ktoś lubił sobie grilla robić. Teczka bezpieczeństwa kontrahenta B P Polska. Zadanie: uszczelnienie pokrycia dachu. Przedsiębiorstwo inżynieryjne. Notatka. Laut z obszarem działania. To jest akurat z piątego roku. Wychodzi na to, że przychodnia funkcjonowała przychodnia funkcjonowała w pierwszej połowie dwudziestego pierwszego wieku. Fajna. Ładna, bardzo ładna grota solna. Szkoda, że już niestety nieczynna. Obiekt zadaszony.
Gdyby było zadbany, <clears throat> musiał być, musiał być naprawdę ładnym obiektem, tym bardziej jeszcze na tamte czasy, gdy większość ośrodków medycznych była objęta czarem P R L u, a tutaj jednak był obiekt całkowicie od nowa postawiony, stricte w celach medycznych i spa. Musiał robić wtedy szał. O, tu komuś twórczość nie do końca wyszła. Boksiki. Hm. Nie ma to jak pobawić się ze ścianką dziełową z gipskartonu. Pewnie ktoś myślał, że jest ninją, ale nie do końca może mu to wychodziło. Tu będziemy mieli jakąś hmm, pracownię. Szafa serwerowa stoi. Oczywiście dokumentów. O matko, ile dokumentów. Z tego co na pierwszy rzut oka widać, to jest to dokumentacja techniczna obiektu. Projekty, zestawienia. Oczywiście wszystko zdemontowane. Szafy też. <laughs> Jacyś inteligenci złomiarscy nie umieli wypiąć R J-ki z szafy, tylko musieli poucinać przewody. No cóż, technika trudna rzecz, łatwo się zgubić z techniką. Kalendarz z siódmego roku. Coś mamy tam wypełnionego. Nie, totalnie, totalnie pusty. Nic nie ma. Tu też rozdzielnia. Zarotów oczywiście powyrywane przewody. A, a tu mamy główne pomieszczenie rejestracyjne dla części przychodni, przychodniowej. Czyli tamto było część spa wellness, a tu część przychodniowa. Hm. Obiekt nie jest jakiś duży kubatoro, kubaturowo. Bardzo szybko go całkiem przeszedłem, już ponad połowę. A to pewnie będzie część socjalna, tak dokładnie. <laughs> Jeszcze kawusia pozostawała. Ciekawe z jakiego okresu. Zmywamy po sobie naczynia. Ach, żeby tak oczywiste rzeczy trzeba było pracownikom przypominać. No ale cóż, taki kraj, taki obyczaj. Nawet ze ścian wszystko powyrywane.
O, ale ktoś pozostawiał jeszcze profile z sufitów podwieszanych. A przecież to też jest złom. Stal cienka w granicach aktualnie osiemdziesięciu groszy za kilogram. No ale jednak, jakby trochę tego zebrał, to by się na jabłczoka ustukało. Tu mamy pozostałości po centrali wentylacyjnej. Hmm, dziwność zaślepienia jednej rury. Wszystko oczywiście powypruwane, co tylko mogło stanowić jakąkolwiek wartość. Wszędzie bałagan. Dokumentów mnóstwo. Po prostu wygląda to tak, jakby ktoś pozostawiał ten obiekt w totalnym pośpiechu. Ekspresowo musiał go opuszczać, nie biorąc z sobą nic, ani nawet nie segregując pozostałości. Gdzieś nam chyba wilgoć już zaciąga. Z gruntu. U, tam jaka wilgoć gdzieś pozaciągała nam. Masaż. Uuu, ktoś nie uważał na polskim chyba. Przesuł z kreską. Hmm. Wszystko co dobre jest najlepsze. Te mądrości. Zawsze właśnie mądrości na tych obiektach opuszczonych, stworzone przez patologię ją wykorzystujące, potrafią mnie konkretnie rozbroić. Cóż, pomieszczenie R T G to te puste. Pewnie R T G było jednym, aparat do R T G był jednym z nielicznych urządzeń, które stąd zabrano. Właśnie, zabrano urządzenia, które stanowiły jakąkolwiek wartość i można było je sprzedać. A już, a już zresztą w cudzysłowie śmieci, nikt nie chciał się bawić. Pełno płyt nagranych, więc pewnie będziemy mieli na nich różne badania. Zdjęcia R T G pacjentów.
O, ktoś nawet przyatakował szyb techniczny. Uj, nie wyrwali. Taka piękna rura, tyle by na złomie wzięli. No ale cóż, prze-, przerosło ich. Dobra, wracamy jeszcze na tamtą stronę drugą. Co my tu mamy? Imię, nazwisko, imię, nazwisko, numery telefonów. Jeszcze tylko PESEL-u i adresu brakuje. <clears throat> Ale myślę, że gdyby głębiej pogrzebał w tych wszystkich papierach, które tu są nagromadzone, to i spokojnie zlokalizowałby gdzieś dokumenty z pełnymi danymi pacjentów. Tu mamy zapewne główne wejście do budynku. O, nawet zaruszono podłogę, żeby powyrywać. Wartościowe. Dobra, tu mamy jakieś biuro. Szafy stosunkowo puste. Podłoga oczywiście pełno papierów. Tu to samo. Cóż, niestety niektóre media kieleckie w celu zwiększenia swoich zasięgów i oglądalności wrzucają informacje, które do końca nie powinny być wrzucone, ponieważ ostatni artykuł Echa Dnia właśnie o tym obiekcie na pewno zwiększy ilość osób, które będą tu przychodziły. I niestety nie każdy przyjdzie sobie popatrzeć i udokumentować, tak jak ja. Ale niestety część z tych osób przyjdzie po prostu wykorzystać ten obiekt do celów meliniarskich. No co, przeszliśmy praktycznie już cały obiekt. Przeszli wzdłuż, tak jak mówiłem. Nie jest on zbyt wielkich rozmiarów. Tam mamy jeszcze jakiś budyneczek, pewnie gospodarczy. Zajrzymy, co może tam być. O, mamy jeszcze piwnicę. A, tego tośmy nie wiedzieli. Nie przypuszczali. Zobaczymy, co ciekawego możemy tam napotkać.
Wilgoć, wilgoć, wilgoć i rupieciarnia. Dobra. Przyłączę wody. Rury prawdopodobnie od centralnego. Ale piwnica wskazuje, że przychodnia nie była budowana tutaj na totalnie pustym gruncie, tylko raczej była fragmentem rozbudowy już jakiegoś istniejącego budynku. Ponieważ mamy tu do czynienia ze ścianami murowanymi z pełnej czerwonej cegły, tynk wapienny, a więc przychodnia to była tylko rozbudowa. Czyli coś tutaj musiało jeszcze nam istnieć pod, przed przychodnią. Podpiwniczenie jest tylko na tym fragmencie, tam jak widać jest po prostu rupieciarnia i ścianę końcową już widać. Więc nic ciekawego w piwnicy nie znajdziemy. Tu mamy właśnie budyneczek, który wcześniej miałem na myśli. Magazyn. Czy to? Tak, jakiś magazyn. Chłodnia? Hmm. Dobre pytanie. Mm. To będzie jakieś może uzdatnianie wody? Nie wiem, nie wiem. Ale tak by to wyglądało. Co mamy dalej? A, tu mamy tą część wellness. Pozostałą. Wannę z jacuzzi. <laughs> Trochę już wyeksploatowaną biegiem czasu. Musiało to być całkiem ładnie, gdy to funkcjonowało w pełni. Tam mamy chyba saunę ogrodową, taką a la balię. A, tu mamy resztę jeszcze centrali wentylacyjnej. Na drugą część obiektu, tą typowo wellnessową. Tu jakąś wiatę, pewnie imprezy odchodziły. No i mamy saunę typu balia. Oczywiście wszystko z wyposażenia już zdemontowane. Praktycznie to jest koniec już obiektu. Obeszliśmy całość. W porównaniu z poprzednim filmikiem ze szpitala wojewódzkiego, e, przepraszam, ze szpitala na Kościuszki, no to ten obiekt jest bardzo mały. Nie było w nim nic Nic ciekawego, co by przykuło uwagę. Jedynie, podobnie jak chyba na większości tego typu publicznych obiektów, które eksploatowałem, szereg dokumentacji. Też przyszły się popatrzeć? <laughs> Aha, i tędy żeśmy już wchodzili, wchodzili.